Postanowiliśmy się cyklicznie spotykać na tematy związane oczywiście z funkcjonowaniem nas jako powiatów. No to pan prezydent jest w podwójnej roli. I ostatnia edycja tego spotkania cyklicznego starostów subregionu leszczyńskiego przypadła właśnie na Rawicz. Ale tu z kolei z mojej inicjatywy postanowiłem, żeby tą tematykę, jaką poruszymy na naszym spotkaniu, dotyczyła bardzo ostatnio ważnego problemu, jakim jest służba zdrowia. I chcemy tutaj, stąd też wizyta z nami dyrektorów szpitali z subregionu leszczyńskiego, również Szpitala Wojewódzkiego w Lesznie, także też bardzo dziękuję pani dyrektor za to, że jest z nami. A myślę, że chcemy też porozmawiać o możliwej współpracy, o też wymianie doświadczeń, o tym, co możemy zoptymalizować, nie czekając na to, czy zrobi to za nas ktoś. Więc my chcemy zmienić być może coś z własnej inicjatywy. Jest z nami pan wojewoda, jest również pani dyrektor Wydziału Zdrowia Urzędu Wojewódzkiego w Poznaniu. To spotkanie będzie również poświęcone współpracy z Wydziałem Zdrowia w zakresie kompetencji, jakimi dysponuje wojewoda.
Szanowni Państwo, cieszę się, że inicjatywa była po stronie starostwa, a właściwie subregionu leszczyńskiego. Dzisiaj wypadło to na Rawicz. Chcę Państwu powiedzieć, że w Poznaniu odbywa się akurat 23 posiedzenie Unii Szpitali Klinicznych. I między innymi miałem wczoraj okazję uczestniczyć w panelu, jak również wystąpić przed dyrektorami szpitali klinicznych z całej Polski, gdzie wyraziłem jedno zdanie, że szpitale kliniczne nie są w stanie wziąć na siebie obciążenia prowadzenia ochrony zdrowia dla ludności w naszym kraju bez takich funkcji jak szpitale powiatowe. Jeżeli tego nie zrozumiemy, to niestety ochrona zdrowia nie pójdzie do przodu. Dzisiaj najważniejszą funkcją, jaką powinniśmy starać się realizować, to jest wypełnienie tej przestrzeni między szpitalami klinicznymi a powiatowymi. To szpitale powiatowe odpowiadają za tę podstawową ochronę zdrowia i też selekcję w jakimś stopniu pacjentów. Drugą rzeczą, dlatego mamy tutaj przedstawicieli również szpitala wojewódzkiego w Lesznie, to szpitale regionalne, które ja uważam, że powinny być na obszarach naszych starych województw umieszczone szpitale regionalne, które będą wspierały również swoim potencjałem szpitale powiatowe. A szpital centralny poznański, uniwersytecki, kliniczny ma za zadanie zajmować się tymi najbardziej trudnymi przypadkami. I tak mniej więcej powinna być realizowana ochrona zdrowia. Bez szpitali powiatowych nie widzę, żeby to mogło pójść gdziekolwiek do przodu, więc porzućmy wszelkie informacje i myśli o tym, że można którykolwiek ze szpitali powiatowych zlikwidować. Oczywiście trzeba się zastanowić nad jego funkcją, liczbą łóżek, funkcjami personelu, tymi rzeczami, o których musimy porozmawiać, a więc co w tej przestrzeni ochrony zdrowia będą szpitale realizowały, szpitale powiatowe. I tutaj myślę, że takie spotkanie, organizacja właśnie takiego spotkania pozwoli nam na wypracowanie pewnego modelu, który będziemy mogli realizować na obszarze województwa wielkopolskiego.
To właśnie bardzo dobre stwierdzenie, że od nas ma wszystko zależeć. Nie mamy czekać, aż nam z centrali przyślą wytyczne, jak mamy to robić. To my postarajmy się wypracować model, który przedstawimy w centrali do ewentualnej akceptacji bądź też korekty. Myślę, że to bardzo dobra inicjatywa, panie starosto, że możemy dzisiaj właśnie porozmawiać w sytuacji, gdzie słyszymy dookoła, iż szpitale powiatowe borykają się z pewnego rodzaju problemami, ale nie aż z takimi, żeby mówić o tym, że należy je zamykać. Szpital to nasze wspólne dobro, każdy szpital. Więc starajmy się to dobro odpowiednio chronić i odpowiednio wspierać.
Tutaj też myślę, że pan starosta gostyński, jak i również ja chcę podkreślić, że ze strony organów prowadzących czy założycielskich my staramy się realizować taki plan, który mieliśmy zamierzony, czyli funkcjonowania szpitali, dostosowywania, również przemodelowania, tak, bo wiemy, że takie są dzisiaj wymogi stawiane, to nie tylko nasza chęć czy wola, ale to są pewne wymogi, też wymogi społeczeństwa starzejącego się. I my się wpisujemy, jakby realizujemy te projekty, nie czekając na to, co się wydarzy, więc na pewno w naszych głowach nie ma pomysłu likwidacji któregokolwiek z placówek. A wiemy, że ten obszar jest bardzo trudny i nas czeka jeszcze pewnie wiele trudnych decyzji, ale nie mówimy absolutnie o żadnej likwidacji, ale to nie chciałbym, żeby to narracja, która się pojawiła ostatnio, tutaj dominowała. My chcemy porozmawiać pozytywnie w takim właśnie świetle i duchu współpracy.